Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Na początku filmu chciałem zaznaczyć, że jest to film dokumentalny i nie namawiam do brania jakichkolwiek używek oraz środków dopingujących, żeby jakiś frajerzyna nie blokował mi kanału. Był chłop, nie ma chłopa. Tak można to powiedzieć. Dosyć często dostaję też takie komentarze na Instagramie. Dla tych, którzy wiedzą, umówmy się tak. Nie chciałem nagrywać tego filmiku. Ogólnie mój poziom motywacji to jest dętka. Nie chce mi się nic, naprawdę. Mógłbym powiedzieć, że walczę z depresją, ale to moim zdaniem jest za grube słowo, bo jak ktoś ma depresję, to ma myśli samobójcze, a ja nie miałem myśli samobójczych. Ogólnie nagrywam dzisiaj specjalnie ten filmik dla Was, bo to jest interpretacja badań po długo, długoletniej bombie. Dla tych, którzy śledzą ten kanał, wiedzą, że troszeczkę do tyłu byłem 7 lat na środkach dopingujących. Później robiłem odbloki, robiłem sobie przerwy. Półtora roku, zanim moje wyniki doszły do poziomu widełek. Półtora roku się z tym pierniczyłem. Ale mój testosteron był w dolnej fazie, czyli postanowiłem przejść na kurację TRT, czyli 100 mg testosteronu w ciągu tygodnia. Wyniki miałem takie, że testosteron był w górnej normie, picabello, żyć mi się w miarę chciało, ale mój organizm dalej pamiętał kilka lat wstecz, jak przyjmowałem ponad 1000 mg testosteronu i wtedy byłem Bogiem. I mój mózg to pamięta. Także degradacja w psychice, która się odbywała na tych odblokach i nawet na tym TRT, chociaż na tym TRT to jeszcze czułem, że żyłem, ale na tych odblokach to był dramat. No i teraz, moi drodzy, była taka kolej, że no dobra, a może bym założył rodzinę. Robiłem spermatogenezę, przebadałem spermatogenezę. Tu też taką anegdotkę wrzucę. Mój klient wysyła mi wyniki badań, jest na bombie. Ja mówię, zrób spermatogenezę, zrobił swoją spermatogenezę. Tam ponad 50% plemników było dodatnich, tych takich super zajebistych. Ja mówię, kurwa, ziom, zbadaj sobie testosteron, bo chyba jesz wyjebkę. No i gość zbadał testosteron, wysyła mi ponad skalę. Ja mówię, ja tu nie widzę przeciwwskazań, że jesteś płodny, możesz robić dzieci, może z twoją partnerką jest coś nie tak. No ale są takie leki, które można dodać, żeby tą spermatogenezę podnieść. No i tam gość po 2 tygodniach mi powiedział, że ta jego kobieta w ciąży, także gość zadowolony. W moim przypadku po długoletnim zażywaniu sterydów ta spermatogeneza była na poziomie kilku procent. I ja ją sobie podniosłem. Podniosłem ją sobie do 37% właśnie na tym półtora rocznym odbloku. Ale wchodząc na TRT, na te 100 mg testosteronu tygodniowo, od nowa się zablokowałem. Całą spermatogenezę zablokowałem, całą FSH, LH, wszystko zablokowane w pizdu. I teraz ja Wam pokażę interpretację badań, bo TRT zakończyłem w tamtym roku, koniec tamtego roku. Od stycznia powiedziałem, nie no, czyszczę się, robię tak jak Picabello, tak jak powinno być. Znowu, kolejny odblok, badania nie wyszły, kolejny odblok, badania, no nie wyszło. <laughs> Wiecie, jak robicie sobie odbloki, to zazwyczaj bada się te szczegółowe hormony. Czy testosteron wrócił do normy? Można sobie zbadać testosteron wolny, całkowity i jeszcze inne, ale to wiecie, ja to doradzam za opłatą. Podam Wam tutaj takie informacje pokrótce, jak to wygląda. Cała morfologia, nie musicie tego robić, ale cała morfologia ponad 500. Od wątroby po kreatyninę, tam wszystko sobie przebadałem, bo też chciałbym zobaczyć, jak mój organizm po prostu funkcjonuje. Czy czegoś nie ma za dużo, czy czegoś nie ma za mało. Jak miał za dużo testosteronu, to super, ale jest go za mało. No już przechodzimy do wyników. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Jestem 5 miesięcy, mamy maj. Nie, no czerwiec już, no to jest 1 czerwca, dzisiaj Dzień Dziecka. <laughs> Wszystkiego najlepszego. 5 miesięcy na sucho. I teraz tak, był jeden odblok, drugi odblok, tak jak wspomniałem. I teraz muszę ponowić ten odblok. Ale teraz to nie będą małe dawki Hcg. Tylko cała paczka w odstępie kilkudniowym. I tych paczek będzie dosyć sporo, żeby jak respirator bzz, ruszyć organizm. Są też takie techniki, endokrynolodzy też przepisują takie techniki. Taka technika sprawdziła się w moim poprzednim odblokowaniu.
Że to doszło do jakichś tam widełek. No i teraz muszę to ponowić. Także uważam, że 5 miesięcy straciłem, no bo tego Hcg nie było jednak za dużo i było w małych dawkach, trochę tam klomidem. No człowiek się łudził, bo tylko po kuracji TRT byłem. Te TRT no w przeciągu roku. Jeszcze tutaj chciałbym Wam dodać psychikę, która dzieje się w mojej głowie, w moim organizmie. Bo mam zaniżony testosteron. Na tych odblokach, jak bierzesz sobie Hcg czy klomid, to ten testosteron jest jeszcze w widełkach, czyli w miarę się funkcjonuje. Jak wiemy, testosteron odpowiada za siłę fizyczną, za wygląd, za, nie wiem, poczucie humoru, libido. To jest jedno z takich głównych cech, najważniejszych. Jak nie masz tego, to się czujesz po prostu jak zdeptany gość w ziemię. Po treningu przychodzę, walę dżemki. Bardzo dużo śpię. Mój organizm nie regeneruje się tak, jak powinien. Jak dopierdzielę ten trening rano, no nie idzie wstać. Nie wiem, czy to z racji wieku. <laughs> Nie no, chyba nie. Ale naprawdę jest ciężko. Ogólnie marzę o tym, żeby znowu wbić sobie zastrzyk z testosteronu. No nie ukrywajmy. Mój organizm tego potrzebuje. Lepiej żyć lepiej żyć dniem tygrysa niż rokiem żółwia. Jakoś tak. Przechodzimy do badań. Dobra, moi drodzy, papiery na stół. L to znaczy za mało, H za dużo. Zrobiłem sobie całą morfologię. No nie ma kreatyniny, cholesterolu też na przykład. Nie wiem dlaczego, ale w styczniu je robiłem, także było w normie. Morfologię, moi drodzy, taką całą, raz do roku się niby bada, nawet dłużej. I teraz tak, lecimy. Co tu mamy? Erytrocyty. 4,63 najniższa, 4,62, czyli 0,01 różnicy. Więc ja bym tutaj nie panikował. 9,2, 9,3 też bym nie panikował. 4,3,9, 4,4,5 to 0,6 różnicy też bym nie panikował. 2,0, 1,98 też bez paniki. Tu mamy 44, 40. Limfocyty też bez paniki. 11,3 do 10,0 też bez paniki. Aspat Czy do 38, 42. Kiedyś miałem 200. Przy dużych takich głębszych cyklach. A jeśli chodzi o na przykład takiego mojego koleżkę, to raz mi mówił, że ma 900. Także w ogóle przebił wszystko. Ale ma marskość wątroby. Miałem taki przypadek. I tu jest tak. Dalej wątroba 32, no to już się mieścimy w normie. Bilirubina, mieścimy się w normie. GGTP 8, od 10 do 71. No niby może wystąpić gdzieś tam marskość wątroby, ale też zrobiłem sobie takie rzeczy. Przeciwciała, ten ujemny, niereaktywny, czyli wątroba jest ok. Tak to wygląda, moi drodzy. I przechodzimy teraz do całości. Testosteron całkowity, testosteron wolny. Ja uważam, że wolnego niekoniecznie, bo badać, szkoda hajsu na to. Testosteron całkowity 31, norma od 280 do 800. Czyli no mam praktycznie 9 razy poniżej normy. Jest tragedia, moi drodzy. Depresja, depresja i depresja. O libido nie wspomnę. W ogóle rozpierdziel taki w głowie, że to się w pale nie mieści. Dobrze, że mam swój organizm tak wyuczony, że po prostu wieczór się zbliża, idę, zapierdalam na trening. Regeneracja, dramat. Tak jak wspomniałem, będę tam wspominał wcześniej i później też będę o tym mówił. SHGB też jest nisko, bo produkcja testosteronu jest nisko. Hormon wzrostu. Tu też taką ciekawą anegdotkę wstawimy. Hormon wzrostu 0,03 do 2,47. No i powiem Wam, że nie brałem hormonu wzrostu. Mówię, a wezmę sobie. Wezmę sobie, zapierdoliłem 5-6 jednostek, bo tak nie do końca odmierzyłem. No i zbadałem sobie hormonik. 8,12. Czyli wyszczał mega potężny. Także no wyjebek nie wpierdalam. Teraz zaczynam kurację z hormonem. Dwie jednostki do treningu albo przed snem. No zależy. 5 razy w tygodniu, malutkie jednostki na podrzeźbienie. No ale hormonik musiałem sprawdzić, no bo wiadomo, trochę pieniążków to kosztuje i trzeba zobaczyć, czy jest pełen legal. Co tu mamy dalej? FSH, jąderka leżą, LH leżą. 1,7, 8,6 to jest 0,3. Wszystko leży, moi drodzy. Dlatego produkcja własnego testosteronu też leży. No estrogen, progesteron, prolaktyna też warto badać. No tu mamy wszystko w normie.
I teraz co? Rozwiązanie. Był jeden odblok, pauza, badania, nic nie poszło, drugi odblok, pauza, badania, dalej nic nie poszło. Jestem 5 miesięcy off. No i teraz robimy kolejny odblok, ale taki bardziej konkretniejszy dla takich właśnie mega zablokowanych gości. No i zobaczymy wtedy, jak to ruszy. Oczywiście dodam filmik. I teraz tak, byłem na terapii TRT rok. Wcześniej nie miałem półtora roku, żeby to doszło do normy, to półtora roku, żeby LH i FSH mieściło się w widełkach i coś tam była produkcja własnego testosteronu. Co i tak ten niski testosteron bazował przy dolnych widełkach i tak była masakra. To trwało półtora roku, rok, TRT i teraz od nowa odblok. Także 2,5 roku, no 3 lata. 3 lata jest dramat. No ale i tak leczę kontuzję, więc ciul. Ogólnie mam dramat 3 lata, no ale te 7 lat, co byłem na bombie, no to piękne życie. Tak wygląda interpretacja badań. Oglądajcie dalej. Fajnie, po koleżeńsku. Dzięki, że jesteście dalej na tym kanale. No jak widzicie, moi drodzy, z nagrywaniem słabo idzie. Po tych operacjach też dochodziłem do siebie. Treningi były lżejsze i człowiek więcej miał po prostu tej energii. No teraz już przykręcam dosyć mocne kopyto. Widać to na Instagramie, jak wrzucam treningi. Moja masa mięśniowa raczej się nie zmieni. Po prostu jakbym przypilnował bardziej dietę, to po prostu bym się tak bardziej trochę wyżylił. Ale myślę, że hormonik tutaj zrobi odpowiednią robotę. Na pewno zrobi odpowiednią robotę, no ale myślę, że tak będę stosował sobie z pół roku. Jeśli chodzi o hormon wzrostu, on nie blokuje, moi drodzy, i można go sobie zażywać. Też makroskładniki, przyswajanie dla mojego organizmu będą większe, no i też regeneracja się zwiększy. Chociaż testosteron jest głównym czynnikiem dla faceta. Także to sobie wbijcie w głowę. Jak masz testosteron poniżej normy, to jest kupa. Robię też protokoły odblokowe. Robię też tą spermatogenezę, żeby tam grało i huczało dużo na swoim przykładzie, bo to robię już kilka lat. Widzę, co się dzieje z organizmem, ale też każdy organizm jest inny. Jeden estrogenuje, drugi ma ten sam cykl i tak nie estrogenuje. Także jestem po prostu tymi hormonami jak do tej pory zafascynowany. Zaznaczam tutaj, że 10 lat do tyłu nie miałem pojęcia o waleniu w ogóle jakimkolwiek Hcg podczas cyklu czy jakichś odblokach. No, człowiek coś tam słyszał, ale do końca nie wiedział. Także dlatego jestem ja i myślę, że warto mnie tutaj posłuchać.
Ogólnie uważam, że po takich cyklach, już wcześniej też to dodawałem w materiałach, no już do końca życia będę musiał być na TRT, żeby w miarę funkcjonować. A już nie mówię tutaj o aspekcie sportowym, żebym gdzieś chciał zaistnieć. <laughs> No nie ukrywajmy, że testosteron, łatwiej kupić testosteron niż BCA teraz. I jeszcze taki mój błąd z lat młodzieńczych. Właśnie te 7 lat bycia na cyklu. To jest 7 lat dostarczania testosteronu z zewnątrz. Moja cała gospodarka hormonalna wyzerowana praktycznie. Produkcja własnego testosteronu no, jaja no, głowa no. Tak? Bo dostarczam go z zewnątrz i tak się czuję zajebiście. Gdzie błąd? Przed czym mógłbym po tylu latach przestrzec? Mogłem robić załóżmy rok czy dwa, pauza pół roku, kolejny cykl, kolejna pauza, odblokować się, przyszlifować to, przeczekać i kolejny, kolejny, żeby to miało tak w miarę ręce i nogi, ponieważ i tak nie zostałem mistrzem świata w kulturystyce, i tak nie zarobiłem milionów, więc teraz na stare lata, dla przykładu tego Hcg, no, myślę około 15 paczek będę teraz potrzebował. 500 rozpiska, Hcg, to są jakieś koszty, tak? Jeżeli psujecie sobie zdrowie, to też musicie sobie zobaczyć, czy Wam to się opłaca na samym końcu. Chociaż 7 lat byłem Bogiem i teraz te półtora roku czy 2,5 roku ogólnie uważam, że jest kupa, ale myślę, że to jeszcze jest nic w porównaniu do tych pięknych 7 lat. Także cały czas pamiętam te piękne 7 lat i cały czas mam jeszcze w głowie, że będzie dobrze. No ale wszystko będzie monitorowane. I jeszcze myślę, żeby to doszło w widełkach pół roku. Pół roku potrzebuję. I wiecie, co zrobię? Zrobię tą spermatogenezę, jak mi się popodnosi wszystko. Zamrożę sobie i wchodzę od początku na cykl. Tak, mówię to z pełną odpowiedzialnością. Pyszna kawa. Dzięki, że jesteście. No, <laughs> myślę, że ten materiał no, grubo jest naprawdę mocno. Szczerze przede wszystkim, szczerze. A to się w dzisiejszych czasach ciężko przebija. No, ale macie tutaj cały ten. Jak chcecie, możecie sobie na Facebooku czy na Instagramie przepierdzielić zdjęcia, jak kiedyś wyglądałem, albo na samym końcu dodam wersję, jak kiedyś wyglądałem, bo teraz jest wersja <laughs> mini. Kiedyś to był koń.
Teraz sobie przypomniałem. Przy tak niskim testosteronie tribulusy, już nie powiem jakich firm, bo nie chcę tutaj oczerniać. Z 5 firm zeżarłem, peptydy zjedzone i nic mi się nie podniosło. Nic. Także jak jest jakaś kozacka firma, która gwarantuje, że mój naturalny testosteron się podniesie, nie blokując mojego, i te odżywki dadzą efekt, to ja zapraszam z chęcią takiej firmy do współpracy. Ja taką firmę pochwalę, bo za niedługo, jak się wkurzę, zacznę po prostu nie kupujcie tych gówien, bo to jest naciąganie ludzi, kurwa, w bambuko. Tyle wam powiem. Dobra dieta przede wszystkim. No i reszta to hormony. No i dlaczego sportowcy tak mówią o tej depresji? Wszyscy depresja, depresja, depresja. Tak, to jest od niskiego testosteronu. Jeśli jakiś zawodnik, nie mówię tutaj ogólnie powiem, wszyscy zawodnicy sportów, którzy sięgnęli po doping, jest lepsza regeneracja. Więcej, wyżej, mocniej, dłużej. A potem z tego wszystkiego po takich tych zawodach schodzisz. I to tak schodzi powolutku, spływa z ciebie. Jest takie pierdolnięcie, że siedzisz. Ja pierdolę, co ja mam robić? Nie daj Boże, jeszcze kontuzja się do tego przytrafi. Tak jak u mnie. No pięknie, kurwa, chłopie. To, co ma się w głowie, to jest w ogóle walka o przeżycie i walka z samym sobą. Tak wyglądają środki dopingujące, jak się je odstawi. Dlatego, moi drodzy, koksować trzeba z głową. Świetnie, że dotarliśmy do końca tego filmu. Bum, przypinka, jak to mój ulubiony youtuber mówi. Nie no, świruję. Nie jest jeszcze źle. Pozdrawiam, dzięki za komentarze, fajnie, że jesteście. I do następnego, amigos.